You're listening to Podkastracja, a show about what it means to be a human in the modern world. Join Michał J. Niezgoda and Krzysztof Igolera as they discuss masculinity, entrepreneurship, fatherhood, and try to make sense of the far too polarized political discourse. Because you won't find the truth where you expect it to be.
Klimała, nagrywamy podcast, chodź tu.
Podkastracja. Podkastracja.
Podkastracja chill.
Podkastracja Chill. Today special edition of Podcastration.
Dzisiejszy odcinek, odcinek chillu, odcinek relaksu. Poczujcie mój głos, usiądźcie wygodnie w kanapie, weźcie co macie do picia i zrelaksujcie się razem z nami.
Tak. Oficjalnie wyszliśmy z wyścigu szczurów. Oddaliśmy nasze numery startowe, zawiesiliśmy buty na kołku i teraz nie znajdziecie nas już w mieście. Nas pędzących do kolejnego spotkania biznesowego, do kolejnej inwestycji, do kolejnej business opportunity. Teraz wszystko się zmieniło, bo są wakacje, tak? Ale nie tylko. My już mamy swoje lata, prawda, Krzysiek?
Ho, ho, ho. Tak, zależy pod jakim względem. Mamy swoje lata, ale też wiele dalej możemy. Jesteśmy w pełni funkcjonalni.
To znaczy tak, mamy wszystkie zalety młodości i mamy wszystkie zalety doświadczenia jednocześnie. Jakby w żaden sposób jesteśmy jak najbardziej cały czas młodzi. Jesteśmy
Młodzi ciałem, ale starzy duchem, doświadczeniem i wieloma różnymi skillami, to prawda.
w takim wieku, że po prostu jesteśmy ponad młodymi i ponad starymi. Jesteśmy jakby w naszym piku tak zwanym. Ale powiem wam coś szczerze. Ile można, tak? Ile można, ile potrzebujesz pieniędzy, żeby być szczęśliwy? Ile potrzebujesz osiągnięć zawodowych, żeby być szczęśliwy? Czy wystarczy, żeby być szczęśliwy, być najbardziej ściąganym podcastem w Polsce? Czy wystarczy, żeby być szczęśliwym, być najbardziej ściąganym podcastem w Europie Środkowo-Wschodniej?
Mhm.
Odpowiedź jest taka, że czasami wystarczy, ale nie na długo. Bo jak człowiek dojrzewa i wielu z naszych młodych widzów, bo my wyznaczamy trendy, mamy, to znaczy słuchaczy, mamy bardzo wielu młodych słuchaczy, to znaczy, czy też audiowidzów, jeszcze sobie nie zdaje z tego sprawy i goni, goni za tą kolejną rzeczą, za tą kolejnym związkiem, za kolejnym stosunkiem, za kolejną pracą, za awansem, za domem, za mieszkaniem, za kanapą albo remontem kuchni.
Dajcie sobie coś powiedzieć od dwóch starszych, od dwóch wujków, którzy już trochę przeżyli.
To był niesamowity monolog. Chciałem tylko zaznaczyć, że to, do czego dążyłeś w tej wypowiedzi, szczególnie za gonieniem, to oczywiście chciałeś powiedzieć za narastającym stresem, ponieważ każde podgonięcie, każde nadganianie, porównywanie się z innymi to niewyobrażalny stres. Czy jest on wart każdych pieniędzy? Myślę, że nie. Dlatego teraz płynnie przejdźmy do naszego sponsora, ponieważ on o stresie ma wiele wspólnego. Myślicie, że dlaczego jesteśmy dzisiaj tacy z Michałem wyluzowani? Może słyszeliście o takim specyfiku THC, ale nie o tym dzisiaj. Proszę nie dzwonić do prokuratury, nie, nie, nie. Dzisiaj będziemy mówić o jego bracie odpowiedniku, to znaczy o CBD, CBD. Także Michale, o jakim produkcie będziemy dzisiaj mówić? Bo to była... Bardzo nalegałeś na tą współpracę i na ten sponsoring. Produkt bardzo ci się spodobał. Nie tylko jego zapach, ale i właściwości nawilżające. Także może powiesz nam coś więcej o tym niesamowitym produkcie.
Tak, no wiecie, ja jestem człowiekiem podcastu, ja jestem człowiekiem mediów, ale tych mediów nowoczesnych. Nie tych starych, tych skostniałych, tych takich struktur, gdzie ludzie, którzy nie mają pojęcia o robieniu kontentu, o robieniu dobrego kontentu, o robieniu life-changing kontentu, oni podejmują decyzje, ale nie jest tak w podcaście. Podcast jest dalej independent, podcast jest dalej indie, podcast jest trendy i podcast jest new i fresh i for the young people. Łatwo się zagubić w tej branży, ponieważ gdzie nie pójdziesz, spotykasz słuchaczy, spotykasz fanów, spotykasz członków grupy telegramowej. <laughs> Do tego trudno mi się, jak to mówią teraz młodzi, wychillować. Jak mówią moje fanki. I <laughs> moja była dziewczyna.
Do czasu, do czasu. I żona.
<laughs> Do czasu. Odkryłem ten niesamowity produkt. Znacie ten moment, kiedy właśnie byliście w toalecie. Jedynka, dwójka, nieważne. Ale w dobrym guście jest, kiedy umyjecie sobie ręce po tym.
W bardzo dobrym guście. Myjcie ręce.
No i co? Do czego trzeba do mycia wody, Krzysiek?
Nie wiem, może mydło. Ale chyba nie mówisz o mydle w kostce. Starym, starym wynalazku.
Skostniałym.
<laughs>
Stare, skostniałe, nie pasujące do potrzeb naszych czasów, gdzie się żyje szybko, gdzie się żyje mocno i gdzie się żyje intensywnie.
Dokładnie tak.
Nie, ja nie mam czasu czekać, aż to mydło się rozpuści.
Ja potrzebuję mydła, które jest rozpuszczone teraz.
Tak, warto dodać statystyki. Statystyki przeprowadzone przez amerykańskich naukowców wykazały, że ludzie średnio na same namydlenie rąk w przeciągu roku zużywają tydzień życia. Na samo namydlenie rąk.
Ja ten tydzień mógłbym wykorzystać na...
Nawet na przeczytanie głupiej książki, czegokolwiek, ale namydlenie rąk tydzień przypomina w ciągu roku.
Wiesz co, ja nie mam... Znaczy, sorry, ale nie wiem jak ty. Sorry, jak cię urażę, bo jesteśmy partnerami podcastowymi od dawien dawna. My zaczynaliśmy, ale jesteśmy dalej młodzi, ale zaczynaliśmy dawno, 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 dawno temu. Także my już znamy wszystko w tym biznesie, ins and outs, wszystko. Co się może wydarzyć, co się nie może wydarzyć, co jest możliwe, ale się jeszcze nie wydarzyło, a może. Ale ja nie mam czasu na czytanie głupich książek. Mój czas jest cenny, tak?
Okej.
Także pomyśl sobie Tak, także pomyśl sobie następnym razem, zanim mi kupisz książkę Niekrytego Krytyka pod choinkę.
To cenisz się, cenisz się. Czy kiedyś kupię? <laughs> Wiesz co, ale może już powiedzieliśmy, zdradziliśmy, czym jest to mydło w płynie, może po prostu przejdźmy, bo i tak musimy puścić spot reklamowy. Twoje mydło, wynegocjowałeś 30-sekundową reklamę, więc i tak musimy do tego przejść, więc może już ją po prostu puśćmy, tutaj mamy próbkę.
A, to mydło. Co prawda wpłynie, ale jakoś tak nie czuję, żeby mnie jakoś specjalnie uspokajało. A to? A co to za mydło? Co to? Czy to liść konopi? Spróbujmy. Raz się żyje, nie?
Tato, pośpiesz się, Michał musi kupę.
Ale... To uczucie jest zupełnie inne. Czuję, jak wnika w pory mojej skóry, ale jednocześnie czuję coś, jakby pływał na mnie spokój, jak taki pokój wewnętrzny. Czuję się, jakbym się przeniósł do krainy moich przodków, gdzie mój dziadek teraz jest jeleniem, bo jestem człowiekiem, który uznaje kult przodków.
Szczęście, szczęście, szczęście. Mydło w płynie.
Jestem człowiekiem bardzo o głębokiej duchowości, cenię tradycje szamanistyczne i tak dalej. Czy mi się wydaje? Czy to CBD? Tak. To mydło zawiera CBD.
To kapitan CBD.
Mydło w płynie. Powiemy wam prawdę. Kiedy się jest wpływowym podcasterem, to już jak zostaniecie wpływowymi podcasterami, to już nigdy w życiu nie kupicie sobie piwa za własne pieniądze, ponieważ wszystko, co my pijemy, jest sponsorowane.
Marki zabiegają o nasze względy, marki zabiegają o nasze gardła. Może powiesz, Krzysiek, nam, co ty pijesz dzisiaj.
Ja dzisiaj piję wyśmienitą wodę z lodowca marki Iceberg by Paco Rabanne. Jest to woda sygnowana. Procent organizacji zajmuje się akcjami charytatywnymi, pomaga pingwinom przesiedlonym z terenów objętych globalnym ociepleniem. Jest to
Znajduję dla nich miejsca w polskich i innych domach.
w polskich lodówkach, dokładnie tak.
Ja dzisiaj nic nie piję. Ja od pewnego czasu w ogóle poszczę. Piję tylko, mam takie okno na picie wody, to są 2 godziny rano, 2 godziny wieczorem.
A potem pijesz adenochrom, krew z niewinnych dzieci. Ups, to nie ten podcast, to teorie spiskowe.
Krzysiek ostatnio był gościem na wielu alternatywnych podcastach.
Masz udział. Podcast o kosmitach. Poruszyliśmy także ciekawą historię w podcaście Mamy Ani. Tak nazywa się podcast Mama Ani.
Ale co ty powiesz o tych takich newcomerach, że tak powiem, na scenie podcastowej? Bo wiemy teraz crime, teraz różne takie, nie wiem co, jakieś tam komentowanie, jakieś komentary, nie? Jakieś są takie, że ktoś ogląda serial, potem mówi, że a widziałem ten serial, to się tam wydarzyło, nie? I opowiadają o tym. Co ty sądzisz o tych nowych? Bo ja sobie myślę...
To jest plaga. To jest to, co zabija tą branżę. To jest to, co zabija tą branżę podcastową.
Co ty
Ci ludzie, którzy nie mają pojęcia, jak robić prawdziwy podcast. Ustaw naprzeciwko nas takiego youtuberka, chłopaczka. Po prostu potem siadasz chłopaczka, który siada przed kamerką i on komentuje. Srats World. Tego typu, nie wiem, czy o tym słyszałeś. To jest żałosne. Jakieś pseudointelektualiści, tam jakiś ziomo nawija, że mam wiele rozkminek w głowie, nie popieram działań Rosji. W ogóle jak to kurwa tak można połączyć? To jest żart, to jest kpina, to nie jest podcast. To jest jawne wykorzystywanie dzieci i nieletnich w celu zarobkowym.
Tak.
Ale ja już tutaj nie będę się rozwijał, bo mam...
Krzysiek,
Boli mnie to.
ja się boję, że ściągniesz na siebie gniew osób wpływowych i osób gotowych do wszystkiego.
Masz na myśli papieża Franciszka? Jego watykańskich agentów?
Dzień dobry Państwu. Z tej strony Michał Jakub Niezgoda, prezes firmy Podkastracja Productions. Chciałbym wykorzystać tę krótką przerwę w odcinku i oprosić o chwilę Państwa uwagi. Przez ponad dekadę wierzyli Państwo w nasze przedsiębiorstwo i oczekiwali od nas produktów o najwyższej jakości. Jako nasi klienci stanowią Państwo najwyższy priorytet naszej firmy i nadają sens naszym działaniom.
Dla nas nie są Państwo wyłącznie klientami, ale byli i pozostaną Państwo naszymi partnerami w biznesie. Teraz my potrzebujemy Państwa pomocy. Bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdyby udostępnili Państwo nasz podcast znajomym, zostawili mu ocenę lub skontaktowali się Państwo z prowadzącymi na Instagramie @podkastracja przez K lub mailowo pod adresem podkastracja@gmail.com. Życzę miłego dalszego słuchania. Do usłyszenia. Michał Jakub Niezgoda.
Musimy puścić teraz czołówkę z Brown MMA. Nagraną, to był Brown MMA, to było niesamowite wydarzenie. Odbyło się 3 dni temu i walką wieczoru, jak dobrze wiecie, była walka Mameda Sralidowa i Mariusza Srudzianowskiego, także była to niezwykle emocjonująca walka, walka z wielkim, tak, walka z wielkim plot twistem.
Bardzo brązowa.
Przechodzimy do naszych wspaniałych komentatorów, których komentarz zapisze się w dziejach. To będzie komentarz dziesięciolecia ze względu na te emocje. Przechodzimy teraz, szybka próbka dla was trzeciej rundy ostatniej sekundy przed nokautem. Mamed Sralidow wyprowadza nieznaną nam technikę. Obsranie boiska. Próbuje złapać na tym Mariusza Srudzianowskiego, <laughs> aby ten przewrócił się na deski. To działa! Mariusz się przewraca! Proszę państwa, co tu się dzieje?
A czy to jest balach? Czy to jest balacha?
Tak, to jest Balacha Johnsona. Balacha, Brown Balacha tak zwana.
Niesamowite. Wspaniała walka. Coś takiego. To się tylko przeżywa raz. No może dwa.
Boże, co on zrobił? Absolutne mistrzostwo w wykonaniu Mariusza Srudzianowskiego. Nikt na niego nie stawiał, a on...
Brązowa balacha. Kiedy ostatnio widziałeś brązową balachę?
Mariuszu, wygrałeś tę walkę. Powiedz nam, co teraz powiesz swoim hejterom, ci, którzy nie wierzyli, że sprawdzisz się w formule Brown MMA.
Powiem tak. Ciężka praca to droga do
To sukcesu mnie mam, chcesz powiedzieć.
sukcesu, ale najbardziej pomogła mi praca z gastroenterologiem sportowym.
Dokładnie tak. Chciałem tylko zaznaczyć, że przechodziłeś wiele zmian przez te okresy przygotowań. Zaczynałeś jako strongman, ciężka dieta, codzienne treningi. Jak to się mówi, Micha musiała być trzymana. Potem coś totalnie odwrotnego, przeszedłeś do Fame MMA, gdzie musiałeś nabyć eksplozywności, twoje mięśnie musiały się zmniejszyć w celu większej mobilizacji i elastyczności. A teraz przeszedłeś do Federacji Brown MMA, która stawia na coś totalnie innego.
Wysokobiałkowe, połączone z odżywnymi posiłkami, które muszą w jelitach stworzyć jak największe spustoszenie, aby po prostu w ringu pokazać to, czego chcą widzowie, po prostu dymów, brązowych dymów, jak my to mówimy w Brown MMA. Także jak zmieniła się twoja dieta? Słyszałem, że jadłeś dużo białka, dużo błonnika także, na przeczyszczenie, po prostu, łatwo to mówiąc. I czy u was są legalne środki przeczyszczające, czy niekoniecznie?
Zaczynałem od błonnika. Zaczynałem od tego. Muszę przyznać, trudne to było. Duże wyzwanie. Małe efekty. Potem próbowałem kiszone ogórki z mlekiem.
Słyszałem, tutaj śmiali się w kuluarach, że to był ten tip, to było to, co cię zmieniło. Ogórki kiszone i mleko czekoladowe marki Harnaś. Chłopaki mówili, że po tym byłeś nie do zatrzymania w toalecie.
To mi dało taką pierwszy taki promyk nadziei na to, że coś się może ruszyć. Coś się może ruszyć pod względem mojej walki, ale też coś się może ruszyć w moich jelitach.
Tak, a czy straciłeś jakąś wagę, powiedzmy, ponieważ czy to też tak działa, że twój organizm pochłania te wszystkie substancje odżywcze, czy to jest taka mieszanka wybuchowa, która powiedzmy po prostu cię przeczyszcza i przechodzi przez ciebie jak potężne tsunami tak naprawdę, bo toaleta na pewno wyglądała po tych eskapadach niesamowicie. Ty ją czyściłeś, czy może miałeś od tych specjalnych ludzi?
Ja powiem tak, nie doceniałem tego wcześniej, ale to jest to, co się działo w moim układzie pokarmowym, to było jak kolejny żywioł. Żywioł, który jeszcze nie został odkryty. I nie mogłem się znajdować nigdy więcej niż 100 metrów od toalety. Co?
Jak długo to trwało? Jak długo trwał ten okres? Czy nie jest to dosyć uciążliwe, jeśli musiałeś wyjechać w miasto? Czy woziłeś na jednym ze swoich pick-upów może jakiegoś tojtoja? Bo słyszałem, że wiele gwiazd też tworzy po prostu coś takiego, żeby funkcjonować w normalnym świecie, że tak powiem. Czy też niektórzy mówią, że prawdziwy mężczyzna nie boi zesrać się w majtki w miejscu publicznym, bo po prostu nie ma nic do ukrycia.
Dla tak zwanych non-brownersów, czyli ludzi, którzy nigdy przez to nie przeszli. Ten nasz świat to jest coś zupełnie innego. To jest coś, czego normalny człowiek nie zrozumie. Dlatego oczywiście było trudno wpasować się w ten świat non-brownersów. Dzięki Bogu moja żona bardzo mnie wspiera i razem ze mną zdecydowała się przejść na dietę.
Dziękujemy ci, Mariuszu, i to była to konferencja Brown MMA.
Go brown or go home. To jak mówią w Stanach.
Oddajemy głos do studia Podkastracja.
Także kochani, znajdujemy się tutaj. Słyszycie, ptaszki śpiewają, my jesteśmy wychillowani, nie przejmujemy się biznesem, nie przejmujemy się tym, że może ktoś nas chciał, że tak powiem, nie potraktował nas zbyt przyjacielsko, chociaż my z naszymi wspólnikami zawsze jesteśmy całkowicie szczerzy, mówimy jak jest, nie próbujemy nikogo naciąć.
Może. Dokładnie tak.
Niektórzy ludzie tacy nie są.
Niektórzy ludzie. Nawet dużo ludzi takich nie jest.
I kiedyś ja bym się tym przejmował, ale teraz się w ogóle się tym nie przejmuję. W ogóle mnie to, kiedyś by mi się ręce trzęsły i by mi się nawet głos łamał, ale teraz...
Teraz pokrywasz te ręce mydłem CBD i jest dobrze.
Teraz ja wiem, o co chodzi. Nie chodzi o to, o te pieniądze, o to, żeby cię zapraszali na galę, o to, żebyś był w top 10 podcastów Polska. My jesteśmy regularnie top 1, znaczy top 1.
Top 2, top 2, nie zapominajmy o Madzi Adzi.
No. Nie rusza mnie to. Kiedyś by mnie ruszało, nie rusza mnie to. Teraz słyszę ptaki, teraz słyszę drzewa, teraz słyszę rowerzystów, jadą sobie w te we w te.
Jest pięknie.
I to jest <laughs> chyba dobry moment, żeby zakończyć ten podcast, ponieważ muszę z Krzysztofem coś omówić. Także piszcie do nas na podkastracja@gmail.com. Do następnego razu.
Do następnego.